Cześć! Dzisiaj wybrałem się na przejazd kolejowy w Teresinie na ulicy Szymanowskiej. A Teresin znajduje się w województwie mazowieckim, w powiecie sochaczewskim, gminie Teresin. Dawniej było to województwo skierniewickie. Zapraszam.
Po prostu zobaczymy, co będzie z tego intra i to jest dla was, dla was relacja Mati zero osiem.
Także zaczniemy od prezentacji. Przejazd jest kategorii A, wyposażony w automatykę Airbus P L od Thalesa, bardzo awaryjna, ogólnie nie polecamy z Elbląskim, prawda?
Taka prawda, nie polecam.
Yy, mamy tutaj oczywiście cztery sygnalizatory S D jeden M, takie halogenowe. To jest akurat jedyna rzecz z tego przejazdu, która mi się podoba. Napędy yy, zielisko, proszę bardzo, z drągami Monad i yy, lampkami, tak jak ja to nazywam, elipsami. Dwa mają oczywiście dwudrąg, co jest ciekawe. Yy, oczywiście lampy i monitoring P K P. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer trzy, a tak dokładnie na czterdziestym pierwszym kilometrze i siedemset czterdziestym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Sochaczew, przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Teresin Niepokalanów. A tutaj mamy szlak na Warszawę i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Seroki. Tak wygląda to, to przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo. Mamy tutaj cztery napędy typu S P K dziesięć, właśnie Zelisko. No nic, także my bez zbędnego przedłużania czekamy na przelot pociągu Kolei Mazowieckich relacji Otwock - Łowicz Główny. Zapraszam. Przejazd nam się opuścił na przelot pociągu Kolei Mazowieckich, proszę bardzo. Ciekawe jest to, że on dalej właśnie sprawdza tego echla, nawet jeżeli przejazd jest zamknięty. Ciekawe po co? Się zastanawialiśmy z Elbląskim. No, proszę bardzo, tak wygląda miganie. Akurat to jest, te sygnalizatory to jest jedyna rzecz z tego przejazdu, która mi się podoba. No, czekamy. Już pociąg jedzie.
No, przejazd się otwiera. I przenosimy się do jeszcze jednej takiej dosyć ciekawej rzeczy. Aby dostrzec tą rzecz, wystarczy się obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Mamy tutaj dosyć sławne sanktuarium w Niepokalanowie. Proszę bardzo. Tak ono wygląda. Bym tutaj zaszedł i ogólnie wam pokazał z bliska to miejsce, ale niestety mam pociąg dosłownie za dwadzieścia minut, dlatego wolę nie ryzykować, bo jak się spóźnię, to nie wrócę do jutra, więc wiecie jak jest. Z tego miejsca zdawał dla was relację Mati zero osiem, cześć.